Do konkursu na temat wiedzy o Unii Europejskiej przygotowywali się sumiennie od kilkunastu dni. W tym czasie czytali książki i wertowali po stronach internetowych. Wszystko w celu pogłębienia wiedzy na temat Unii Europejskiej. Ciężka praca została jednak nagrodzona. Uczniowie z Zespołu Szkół Technicznych w Turku zwyciężyli europejskie zmagania.
Głównym celem dzisiejszego spotkania jest uświadomienie właśnie uczniom, jak ważna jest ochrona środowiska, ekologia, a także pokazanie uczniom, ile poświęca właśnie Unia Europejska temu tematowi ochrony środowiska.
Do czwartego powiatowego konkursu wiedzy o Unii Europejskiej łącznie przystąpiło 5 drużyn. Każda z ekip liczyła po 3 osoby. Uczniowie przez ponad 2 godziny stawiali czoła wielu zadaniom, często niełatwym.
Były to zadania sprawnościowe, które najbardziej się podobały uczniom. Na przykład jazda na rowerku, który pomierzał energię. Na przykład taki rowerek można sobie podłączyć do telewizora i napędzać energię właśnie w telewizorze. Oprócz tego segregacja śmieci czy pokaz mody ekologicznej. Były także konkurencje wiedzowe, quiz na temat Unii Europejskiej i ekologii. I jako ostatnia konkurencja finałowa to debata na temat elektrowni jądrowych, za i przeciw.
Aby zdobyć cenne punkty potrzebne do zwycięstwa, drużyny musiały wykazać się wiedzą i pomysłowością. I choć nie było z tym większych problemów, to organizatorom udało się przygotować zestawy pytań, które sprawiły, że na twarzach uczestników pojawiło się zdziwienie.
Najbardziej nas zaskoczyła konkurencja językowa, ponieważ wszystko było napisane językiem angielskim czy też niemieckim. Było tam wiele słów, które po prostu pierwszy raz widzieliśmy. Zdania były tak skonstruowane, że nawet gdyby były po polsku, to trudno byłoby odgadnąć, o co chodzi. Także to była jedna z najtrudniejszych konkurencji.
Najwięcej problemów było z pytaniami oddzielnymi, które były wysoko punktowane, no a na nie wszystkie udało nam się udzielić poprawnej odpowiedzi. Były one bardzo skomplikowane, ale udało nam się.
Powodem, dla którego drużyna z Zespołu Szkół Technicznych w Turku pojawiła się na konkursie, było nie tylko zdobycie pierwszego miejsca i nagród, ale także reprezentowanie swojej placówki z jak najlepszej strony.
Wybraliśmy się tutaj, ponieważ chcieliśmy udowodnić, że nasza szkoła jest szkołą bardzo ekologiczną i mamy bardzo dobrych nauczycieli.
Dzięki którym wygraliśmy ten konkurs. Przygotowaliśmy się mniej więcej przez 2 tygodnie.
Na laureatów czwartego konkursu wiedzy o Unii Europejskiej tradycyjnie czekały cenne nagrody.
Już czwarty raz jesteśmy w Zespole Szkół Rolniczych w Kaczkach Średnich. Wspaniały konkurs wiedzy o Unii Europejskiej, organizowany właśnie z inicjatywy pana dyrektora Sławomira Kosobuckiego i Zespołu Szkół Rolniczych w Kaczkach. Wspaniała inicjatywa. Co roku jesteśmy tutaj na tym konkursie. Co roku fundujemy również i nagrody. 3 lata z rzędu były to wyjazdy do Brukseli i wyjazdy do Parlamentu Europejskiego, ze zwiedzaniem samego parlamentu, ale i nie tylko, również innych wspaniałych i pięknych miejsc w Belgii. W tym roku w związku z tym, że będziemy mieli kampanię wyborczą, która się rozpocznie na wiosnę, będą wybory, tak jak i wyjazdy wówczas się odbywają. No niestety tych wyjazdów nie możemy ufundować, ale przywieźliśmy inne nagrody, nagrody rzeczowe dla laureatów i dzisiaj te nagrody również wręczymy.